Siemano, uwaga, Gabor z tej strony, S C P S L, kolejny film, który będzie tak dużo, aż zobaczę, że już więcej nie ma sensu ich wrzucać na ten moment, więc hej, cześć, yo. Siema, cześć.
Co tam?
Witaj.
Hejka, naklejka.
Dobra, co robimy?
No idziemy pomóc zagubionym duszom.
Dobra.
Trzeba zabić klasy D.
Dobra, strzelamy, strzelamy, wszystko się rusza.
Między innymi.
Nad siebie.
No.
<laughs> Jest taki pomysł.
A wiesz.
Lecimy. No, łapkujcie, subskrybujcie, followujcie, nagrywamy na Twitchu, Twitch T V też gaborowaty.
Nie, popatrzałem się.
Łysy.
Popatrzałem.
No niezbyt kolorowo tu mam sytuację. No ale ciul. Ja się nie spojrzałem. Znowu go zdenerwowali? Nie, no to no ja tam mogę mówić, że na laboratorium gram, dla mnie to nie jest problem.
Łatwo. Łatwo. Poczekaj, wezmę broń, okej?
Cześć.
Ej, o, nie zabijaj.
No luzik, nie ma problemu. Ua, jakie prezenty. No dobra, to zapraszam za mną. Ogólnie jest nieśmiałek i dziewięć trzy dziewięć. Więc łeb w dół.
Dobra.
Kurwa, a propos łba w dół.
No, a propos. Na, lamus!
No cóż, czasami się tak zdarza. Jak ja M T F-em się zrespiłem i to sierżantem w dodatku. Jak ja mam dodatki? Chyba też militarne. Tylko ja sobie z czystym sumieniem radyjko wyrzucę. I klasa. Lecimy z koksem. Kurde. Ale póki co nie uważam, że gram jakoś fatalnie. Oprócz tych początków grania mrugaczem, gdzie nie trafiałem w sytuacjach, gdzie trafiać powinienem. To raczej bujało imo. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Chodź się pośmiać go. A to ten lamus.
E, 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 e.
Eee.
Kto wyzywa, ten się tak samo nazywa, kurde ten. Typi.
Ja przynajmniej na nieśmiałka nie spojrzałem.
Yy, no to ładny widok cię ten ominął. Musisz se spojrzeć następnym razem. Mówię ci, brachu, piękny jest.
Mówisz, mówisz.
<laughs>
Pa, jakiego pranka ci zrobię?
E, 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 e.
O. Aha.
Marcin Dubiel, uspokój się.
Daj, daj stówę.
Ukradnięte wszystko.
Ale czemu wy tak okradacie? Nieładnie okradać.
Ale to jak mogę kradnąć rzeczy niczyje?
Ale żadne ale.
<laughs> Ale żadne ale. Gość sobie mówi. O kurde, potwór? Nie, nie potwór.
Ja we już zapomniałem.
Ale mrozi. O!
I ja...
Beka z lamusa.
Ty.
Granat!
O kurwa mać!
Na drzwi go roluj.
Leci najdzik! Kurwa, czemu jakieś piguły mi się chłoną? Aptek? Kurwy synie. Gość co skacze. Ty, Małysz, uspokój się. Hej, pomocy! Help me! Help me! Help me! Kurwa, są jakieś drzwi do zamknięcia ten? Ty gościu, no wspomóż mnie swą obecnością! <laughs> Gość ma, gość ma chicken. Dobra, ale został obity. No, możesz wyciągnąć broń. <laughs> Oj, kurwa! <laughs> Ale karma. <laughs> To było nawet zabawne. <laughs> Ty, jak ja ponownie jestem sierżant M F O. To mi się podoba. O, jeszcze nawet koniec rundy jest, więc widzimy się w kolejnej. Hejka. Jestem Gabor. Jestem naukowcem. Uuu. O, jakieś buczenie słyszę. Mam nadzieję, że tylko buczenie słychać za oknem bardzo. Trochę może być słychać, ale nie jakoś bardzo. Co jest w P T właśnie teraz w sumie? Jak Pinet jest w heavy. To co jest w P T? Okej. Okay. Oho. Co? Czemu on się respi tam, skoro jest tu jego klatka też? Czy jest movable ta klatka? Może klatka jest movable? Że może się raz respić w heavy, raz w entrance. To było ciekawe. Kurwa, jakieś krzyki za oknem. <laughs> Szpieg brzmi w sumie dobrze. Bo szczególnie, że to jest taki pomysł, że to już jest ten, robione było. Cześć.
O, cześć.
O nie, to na...
To ja.
Zabić go!
Eee, e, e, e.
Możesz trzymać kartę ręce i wtedy ci się ulepszy.
No właśnie doszły do mnie takie plotki.
O.
Ty, i te plotki są prawdziwe, ja cię chwycę.
No.
No raz heavy, raz light, przepraszam, pomyliłem się. Potwór?
Chyba ta.
Oj, oj, oj. Sorry, mordziaty.
Ma jakąś?
Gabor, uważaj.
O kurde.
Te?
Kurwa, nie miałem. Dupa.
Daj jedną.
Ej, Gabor.
Dzięki.
Eee,
Policja polska.
przekonał mnie do rozbioru. <laughs> Chciałem powiedzieć, że do rozbioru Polski, ale nie to chciałem powiedzieć. Znaczy, naszło mi to do głowy, nie mam pojęcia czemu. Nawet mnie nie skuł taki miły pan.
Idą po ciebie.
Właśnie się domyślam.
Kurde, prowadzę.
Trochę mrozi.
O! Słyszę dźwięki.
Uciekaj, flaga!
Taki jest plan.
A ten z bronią.
Panowie, macie kartę uciekinierską?
Nie.
Ja mam, ja mam.
A chcecie zostać tymi? Możemy nawiązać współpracę i zostaniecie tymi porucznikami.
A nie lepiej C I?
Dobry pomysł. No, w sumie go wybij.
Kurwa, no nie wiem, ja bym wolał być porucznikiem. Albo dobra, zostaniemy C I-ami. Dobra, to mnie skucie, skuje, skujecie przy ucieczce.
No.
Dobra, klasa. C I to ciekawszy pomysł. Na laboratorium gram.
No dokładnie.
Lepsze bronie.
No i w ogóle ciekawszy ten.
Gorzej jak się teraz...
A to zjem tabletki wszystkie. Tikety daję.
<laughs> Jak się je takie specjalne tabletki, to M T F-y znikają, pamiętajcie. <laughs>
No dokładnie.
Jak się M T F-y zrespią, to ja was... Nie, nie, nie respią się, to nieważne. Ja was skuję, mi chodziło o skucie, nie zastrzel... O, respią się. Ku... Dobra, czekajcie, skuję was.
No to czekaj.
Policja polska przyleciała do Warszawy.
Dobra, chodźcie.
Zabiją nas i tak pewnie.
Nie zabiją! Nie zabijać ich, kurwa! No do chuja pana, no nie strzelać do nich!
Nie strzelaj! Jesteś wrodny!
Dziękuję. pięćdziesiąt procent klas D... No proszę nie... No, czy... Kolego! No, najgorsze jest to, że mogli tak zrobić. Czy ja mam w regulaminie, że nie można. Info? Kurwa, jak się to robiło pod escape'em chyba serwer info to... No chuj no. Chciałem być dobry. Nie wyszło mi. Ale przyznam się szczerze, że trochę wydarłem pizdę. Boże, jak jestem zmedykamentowany. No chuj. Nie no, to nie był ani team kill, no mogli tak zrobić, no. Wiesz, oni są w hierarchii wyżej ode mnie. Jeżeli Lajetant tam uznał, że ej, no go trzeba zabić, no to go się zabija, no i tyle w temacie, no ja nie mogę nic z tym zrobić.
Ej.
Sku- skućcie, mordo?
Nie?
Nie no, nie zabijecie, skuję cię.
O, dobra.
Chodź, mordziaty. Tylko uważaj, bo tu niektóre M T F-y lubią zabijać klasy D, nawet jak są skute.
A dostał ktoś piłeczką?
Nie widziałem w tej grze jeszcze piłki.
Aha. Aha, bo jak się zrobiłeś.
Znaczy wiesz co, mordeczko, ja byłem naukowcem.
Aha. A to ty byłeś, to na ciebie teraz.
Ja uciekłem. A bardzo możliwe, że takie czynności były wykonywane. <laughs> Powinna być taka zasada, może ją wprowadzę. No i klasa. Proszę cię bardzo. Tak, tak, pięćset leczy z zero cztery dziewięć. W weselu oczywiście. Co to za gra? S C P Secret Laboratory. Polecam cieplutko. Aluwina.
Ale ticketów nawaliliśmy? Znaczy moglibyśmy nawalić więcej, gdyby... No już nawet nie będę mówić.
Widzę na dwa.
A w oryginalnym S C P nie wiem, ale był chyba jakiś wpis dotyczący tego, I guess. No, dwóch nawet, niestety.
Ja fartem ominąłem Pinata, pla... O kurde.
Oj, oj, tu była pewna chyba swego rodzaju rzeź. Po tym tak...
To chyba był granat. Tak.
A, a nie ma team, nie ma, nie, nie, zło.
Okej, nie, złamanie. Nie, to Pinat.
Na tym nie ma tego. Nie ma mordeczko, jak to się nazywa? Friendly Fire'a nie ma, wyłączony jest.
Nie ma. A.
Ta, wyłączyłem. Bo tu dużo brzydkich panów robiło brzydkie rzeczy.
Dobra. Wezmę.
I uwaga na tego pinata ogólnie, mordeczko.
No.
Jest karta lepsza i lepszy pan... A nie, ja mam ten pancerz już. Kurde, wiesz, że nie wiem? Nie mam pojęcia. Ja widziałem tylko plagę i pinata.
Ja te ja widziałem.
Nie wiem, on nie musi, może komputerek jest w sumie? Nie wiem.
Zależy ile jest osób. Od, od ilu osób się respi trzeci?
Kurde, od czternastu... Czekaj, od piętnastu chyba?
Od dziewięć, od...
To od dwunastu może? Kurde, ale tu syf jest, jos, jocie chwyca.
I to tylko Pinat tak jest.
Gość jest jakimś prosem. To Badnikaro na smurfie. Czekaj, bo ktoś tu... O, plaga martwy. Ale coś tu łazi, stary.
<laughs> Jak się było? Walą
<laughs> Kółko zrobiliśmy trochę.
E, tu będzie na...
Okej. To pięćsetka jedna leży, jak potrzebujesz.
Czy nie?
No i stary, ja, to jest mój serwer niby, ale nie wiem. <laughs>
<laughs>
Nie grałem wesela przez ponad miesiąc.
Nie wiem, schodzimy...
Nie.
Wchodzimy do lighta, czy wchodzimy?
Nie, na dwie minuty nie ma sensu. O, powinien pirat prawo!
O! O! W imieniu Polski podziemnej!
Kurwa! To są złe posiłki.
Łapać, łapać Gabora!
Nie wiem, czy przeżyję. Shotgun?
Ręce do góry, Gabor, nie masz szans.
Kurwa, dwu- jeden został. Ale prawie ich wystrzelałem. Uważam, że miałem realne szanse, szczególnie po tym szocie. Aj, close one, close one. I the next one. Siema, jak ja klasą D jestem. No, przypomina się... O Jezu, ale wolno. Przypomina. Przypomina się, przypomina, stary, teraz nachodzi do mnie ta rozkmina, że przeze mnie nigdy zdeptana nie będzie mina, bo jak chodzę, to się rozglądam, między nogami innych osób się nie plątam. Jak nawijam te wersy, skaczę po tym bicie, to mówię sobie, stary, to jest niesamowicie. Yo, teraz bijam tutaj na ten beat, liczę sobie kwit, wyciągam pistolet i... Co się rymuje z pistolet? <laughs> Dobra, ty w sumie...
Personel klasy D, to zabawne akurat.
O, siema. Pierdzielać nie.
Nie wiem, człowiek.
No co ty? Nie ma achievementa na pewno dla ciebie, ziomek.
Spoko. To był ten sam, który...
No nie, no. O, dzień dobry.
Ja, ja poddaję się od razu, mówię, od razu.
Nie no, ja, ludzik.
Dziękuję bardzo.
O, chuj. To był ten sam gość, który rozstrzela tamte klasy D. Ja pamiętam nickname, żeby nie było. Ile będzie grane? Jeszcze nie wiem. O.
Teraz będziemy podpisywać, aby ubezwłasnowolnić ciebie. A żeby ubezwłasnowolnić tego...
O! Y Czemu mnie nie wziął? Kurwa, tam jest imba.
A, kurde.
Czy ja mam w ogóle jakąkolwiek szansę przeżycia tego? No weź wykurwiaj.
Wiem o tym.
No. Nie na magazynku? Podniosłem coś? Nie, mam jeden pocisk. Mam wrażenie, że sto sześć mi trochę dała fory. Dobra. Trochę zapobiegawczo zużyłem czterdzieści siedem adrenalin. Nie no, ogólnie S C P ki są od zabijania klas ludzkich, więc nie zabijają klasy ludzkie, co nie? Imo. Kurwa, jaka haszkomora. No niczego? Trochę lipa. Lipa. Może nie pokazujmy broni? Nie ma za bardzo planu. Krążę trochę. Mmm. Kurczaki. Tam był chyba nieśmiałek. Chuj. Stalkował? Nie, nie stalkował. No to gościa słyszę cały czas, to jest przerażające. Jakaś winda przyjechała. Kurczę, no nie mów mi. Nie ma broni? Wow, pistolet. Lepsze to niż nic. No nie, no jak jesteś obok, to mnie zabijaj, mordeczko. Nie, nie bawmy się w teamowania. No sam tefy tu przyjdę, będę miał problem, trzeba do lighta wrócić. Jezu, on gdzieś tu łazi, ja pierdzielę, to jest straszne. Trochę lipa bez staminy, co nie, Gabs? Czy układę to tu?
Może nie ten, ten. Od, od, no we, weź mnie tepnij. No masz. No chuj. Czemu mnie nie tepasz? Ty kurwa, ja tu stałem sam na sam z tą piłką. Nie, chłopaki to jebnie? No. Że kto nawala? No weź wybuchnij w końcu, please. No proszę. O. Klasa tego zabiła. O kurde, tam ciągle chodzi. O, dobra. Kurwa, ile mu zostawiłem? Osiem. Ale blisko. I blisko też jest zakończenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się on podobał. Łapkujcie, subskrybujcie, followujcie. Mój do was Gabor. Social w opisie nagrywano. Twitch, Twitch, T V, gaborowaty. Yo!